Dzień dobry widzowie, grałem dzisiaj dziewiątą rundę w Bydgoszczy, moją ósmą rundę. I moim przeciwnikiem był Franek Sernecki, mistrz FIDE o rankingu dwa dwieście sześćdziesiąt. No i zapowiadało się, że nie będzie łatwo. No i łatwo nie było, bo prze-, przeszedłem w debiucie przez gorszą pozycję. Nawet nie wiedziałem podczas partii, że było źle. Zagrałem jak zwykle, po prostu spokojnie w debiucie, żeby później grać na wygraną. Czyli po prostu wyprowadziłem sobie figurę. Chciałem ustawić taką hetma-, hetmańską indyjską, tylko że odwróconym kolorem z tempem więcej. No i coś podobnego powstało, chociaż teraz zmieniłem i uznałem, że sobie po prostu zagram takie ustawienie i później zobaczę. Może koń E pięć. Taki był plan, żeby zająć to, później może zagrać przez F cztery i za-, pojechać na tym skrzydle. Już tak grałem kilka partii, szczególnie na internecie, no i widziałem, że ludzie się gubią w tych pozycjach. Dlatego tym razem też chciałem tak zagrać, no i tu się wymieniło i teraz chciałbym tego skoczka na E pięć utrzymać, no ale niestety nie ma jak. Po koniu C sześć, po F cztery już trzeba liczyć jakieś bicie, bicie i grać z takim pionkiem. Pewnie to dalej jest ok pozycja, ale po prostu nie, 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 nie podobało mi się. Nie chciałem tego grać. Bo ciężko jest taki jasny plan do przodu pokazać dalej. Dlatego uznałem, że zamiast tego wolę zbić i ewentualnie drugiego skoczka sobie tam wstawić. No i skończyło się właśnie w ten sposób. Tu przeciwnik chciał wymienić gońce, no ale uznałem, że im więcej figur, tym mam większą szansę grać na, na przewagę jakąś, więc zamknąłem całe centrum. Poszło wieża C osiem, koń F trzy, G sześć. I teraz, teraz miałem do wyboru parę opcji. Albo mogłem jakoś wzmocnić to centrum, grając na przykład C trzy, albo mogłem zagrać koń E pięć od razu. Tylko po koń E pięć co on tutaj mógł grać? Mógł zagrać jakieś goniec G siedem czasami nawet i skocz, skoczkiem wejść tutaj. Czasami coś takiego mo-, mogło być dobre, dlatego uznałem, że jak szybko zagram G cztery, G pięć, to tego, tego nie będzie. No i właśnie z tego powodu zagrałem skoczek E pięć i teraz G cztery. Koń E pięć, jakby teraz tak zagrał, to jest jeszcze bicie tutaj i dlatego nie wchodzi od razu. Dobra, o to chodziło. No to nie mogłem sobie przypomnieć, dlaczego koń E pięć od razu, a nie najpierw G cztery. A jak teraz zbiję gońcem, to, to po bicie chyba, po biciu gońcem, nie pamiętam czym, chyba oboma pionkami liczyłem. I po jednym pobiciu drugim pionkiem była pozycja dobra, a po biciu skoczkiem po prostu biję tym pionkiem. I też powinienem tutaj stać trochę przyjemniej, chociaż komputer się nie zgadza. Komputer pokazuje, że goniec E siedem i czarny w ogóle jest ok. No dobra, ja to widziałem inaczej. Widocznie widziałem to źle. W partii poszło goniec B siedem. No i tu już zgodnie z planem pojechałem tym pionkiem, żeby nie było konie F sześć, konie cztery, żeby też zyskać trochę przestrzeni i później dołączyć drugiego pionka do, do ataku. Przeciwnik zagrał dobrze, bo zbił tutaj i zbił tutaj. No i co? No i teraz zagrał H sześć, które... O, w ogóle on teraz mógł grać wieżę E osiem.
Aha. No podczas partii zagrał tak. H sześć, H cztery, H pięć i ja mam te, teraz jest mój ruch. I gram goniec D cztery. Nie wyrobi się z goniec C, goniec F osiem, goniec C pięć. A jakby zamiast H sześć zagrał od razu wieża E osiem, to wyrobi się z goniec tu i tu. Nie widziałem tego podczas partii. No i tutaj mogły być, być problemy. W sensie pewnie bym tego nie przegrał, bo ta pozycja dalej, nawet jak zamknę później po C trzy, to komputer może pokazuje nawet zero sześć dla czarnych, ale jakoś nie widzi mi się, że były aż takie duże problemy tak w, w takiej praktycznej partii, jak nie grają komputery. No bo ciężko jest wskazać, w, w, gdzie mam aż taki duży problem w tej pozycji. No a tutaj już wydawało mi się, że jest dobrze, bo jak zagrałem B cztery, to takim moim prostym planem jest zamknięcie jakoś tego, tego skrzydła. W jaki sposób chcę tak zamknąć, żeby nie puścić tego pola. Czyli najlepiej A cztery, A pięć, jak przepchnie B pięć, to po prostu sobie wtedy przestawiam wszystko w ten sposób, że ustawiam tak, ta wieża idzie na G trzy, żeby, żeby pilnować też tego pionka, druga wieża idzie na G dwa albo na G jeden i w którymś momencie tego gońca święcę na H pięć. Taki ogólny plan. No i tak się skończyło. Tutaj jeszcze niepotrzebnie Franek chyba zablokował sobie całą grę manewrem goniec A sześć, goniec C cztery. No i po A pięć, B pięć tu już jest pozycja naprawdę bardzo nieprzyjemna. To, co ja chcę zrobić, to tak. Zagrać tu gońcem, jedną wieżę ustawić tu, drugą wieżę ustawić tu i strzelić na H pięć. No i tak było w partii. Po prostu tak sobie to przestawiłem. On tu nic mądrego nie mógł zrobić, po prostu ma całkowicie zablokowaną pozycję na całej szachownicy. Tu nie może zrobić nic, tu nie, tu nie ma żadnego pchnięcia. Królem za bardzo też nie może uciekać, bo wtedy, wtedy strzelę, bo król F osiem zawsze zbije na, na H pięć i też jest kiepsko, więc po prostu sobie to wygrałem. Tak się musiało przestawić, no i teraz następne jest bicie. Wieża na G dwa wypuszcza gońca, gońca na B trzy za chwilę. No ale to jest za późno. Goniec nie ma szans wrócić się nigdzie tutaj, bo wszystkie te pola są odebrane. A tutaj nie, nie wejdzie, bo to pole też jest zajęte. Więc zagrałem sobie G sześć, no i tu grozi wieża H sześć, wieża H osiem z matem. Poszło hetman C osiem, no i tu Franek jako gentleman dał się zamatować. Już w takiej pozycji, że wystarczyło tylko tam zrobić jeden czy dwa ruchy. Także tak, tak wyglądała dzisiejsza partia. Ciężko na początku, tak technicznie, ale później jak już jest zamknięta pozycja, to już bardzo łatwo. W sensie już od tej pozycji jakoś tak bardzo prosty plan, no i no, po prostu wygrałem. Ale na początku, jak zawsze w tych, w, w tych pozycjach, no tutaj nie byłem pewny w wielu rzeczy. Bo tu mógł grać na różne sposoby, no i nawet obiektywnie według komputera trosz, troszkę gorzej stałem. No ale wygrałem. Jutro gram z Bartłomiejem Heberlą, także będzie ciekawie. Gram czarnymi. To chyba trzeba niestety grać na wygraną, no bo nawet tymi czarnymi, bo jestem dopiero dziewiąty, a dzielę miejsca dwa dziewięć, więc Buchol, na Bucholcu nie ma co liczyć. Ale tak czy inaczej. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byliście i trzymajcie się.